Boję się. Naprawdę się boję teraz.
Ale tu wiesz co, delikatnie kierownica chodzi. Lepiej niż w tym.
Jezu Chryste. Jeszcze dopiero z parkingu wyjechaliśmy, nie?
Możesz, na, możesz ten, yy, nagrywać, no.
Znaczy jedziesz, ale ja się jestem trochę tak, tak ten, no tak. Da, zachow... Nie trzymać, nie, dobra, nieważne.
Jak ci leci? <clears throat>
No, na razie nie masz tak tragicznie. Tragiczny był wyjazd z parkingu, a teraz jakoś to jeźdź, leci. Na razie jedziemy w korku, także jest spoko. Zaraz się wbijamy na prawo na autostradę. Znaczy autostradę. W sumie tu nie ma jako takich autostrad w tym kraju. Są drogi podobne do ekspresówek, tak, wpuścić jak najbardziej.
Puścić go? No, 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 no.
Tu są, nie, tu są te nieformalne zygzaki, wiesz.
Ta ciężarówka zajecha, wyjechała. Ale...
To spoko, powoli.
Kurwa. Tu jedzie skuter.
Powoli, powoli.
No niech...
Kierunek jest.
Mogę wyjechać ten...
Czekaj, daj mu przejechać.
Skręć w prawo w zjazd.
Dobra.
No i dobrze się wbiłeś. Jeszcze jeden w prawo i będzie.
Tu kurwa jeszcze.
No.
A, zły kierunek.
No i świetnie.
Wszystko w porządku.
Tak jest dobrze, jest entrance. Zestrałem się ze strachu. Żartuję. Ej, zmieniają się teraz pas przypadkiem. Ale spoko.
Ja pierdolę!
Więc jedziemy.
<laughs> Przebili mi się przez kor.
Tak. Prawdopodobnie warto byłoby dodać, iż Tajowie liczą lata yy, od śmierci Buddy. Czyli aktualnie tutaj na karteczce z jakimś przeglądem czy wymianą oleju mamy rok yy, dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt dwa. No tak, chciałem sobie sprawdzić, ile to wyszło. Na pewno coś się z tego teraz dowiem. Pasy awaryjne bywają wykorzystywane do normalnego, do normalnej jazdy również. Bo czemu nie? Kolejna cecha jazdy po Tajlandii. Skrajne pasy z reguły służą do tego, żeby się przy nich zatrzymywać i na przykład rozładowywać pasażerów, parkować.
Denerwować kierowców.
Dokładnie. Zabierać, no, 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 no. Tu na przykład nie ma parkingu po lewej stricte, no to jest wszystko pas do jazdy, który w pewnych momentach może być pusty. Tak samo jak po prawej czasami coś tu stoi, jakiś tuk-tuk, jakieś taksi,
Za trzysta metrów skręć w prawo.
jakiś dostawczy. W sumie nawet jakby to były systemy inteligentne, tak jak u nas te niby inteligentne, to i tak by to nic nie dało, nic nie pomogło w tym ruchu ulicznym. pięćset pięćdziesiąt metrów do celu i przeżyłem. Nie, myślałem, że będzie miał problem Rafał z utrzymaniem samochodu na pasie ruchu. Tu jest ta różnica, że w naszych samochodach w Europie siedzi się po lewej stronie i cały samochód ma się po prawej. To jest na odwrót. Samochód jest po lewej stronie. Więc stąd kwestia ewentualnego... Pamiętam, że na przykład ja na Malcie, jak pierwszy raz prowadziłem taki samochód, miałem problem przez pierwsze pół godziny z utrzymaniem go na pasie. No, praktycznie chciałem po krawężniku jeździć.
A tutaj jakoś od razu spoko. Zbite klosze. Czyli czerwone światła stopu są aktualnie białe? Kierunkowskazy są też białe? Światło wsteczne? Cofania? Pewnie też białe. Jedziecie.
Tomcio twierdzi, że nie mogłem tak zaparkować, bo to jest brzydko. Więc będzie parkował sobie po swojemu. Zajechali mi bezpiecznie. Nakupowane rzeczy w centrum handlowym będzie dla rodzinki. Jadę do sklepu. I może na jakiś stragan coś przekąszę. Nie wiem, zobaczę, co tam się trafi po drodze. To wróciłem ze swojej eskapady bardzo długiej, bo się okazało, że przecież internetu nie mam w telefonie. Żeby się poruszać po Bangkoku bez internetu, to jednak musiałbym mieć co najmniej mapy ściągnięte na telefon. A nie miałem, więc tak, dwa piwka dzisiaj kupione, coś takiego. Siam Weizen, cztery, czteroprocentowy. Drugie piwko, jakie żem kupił, to jest Tupper Original Extra. Wygląda na takiego sikacza kompletnego, sześć i pół procent ma, więc go wziąłem. No i takie dwie przekąski z yy, wieprzowinką i z kurczakiem, znaczy z parówką z kurczaka. Nie są na ciepło, były po prostu na pieczywie, tak leżały. A że nie mamy tu mikrofali, to nie mogę sobie wziąć żadnych gotowych dań, jakie tam są, chyba że takie zalewane wrzątkiem, a to znaczy, że jakiego nie miałem ochoty.
Podgrzeją ci w sklepie.
Ale ja nie będę jadł na stojąco i co? O czym ty mówisz, pączku? Bułeczka z wieprzowiną, bułeczka słodka, wieprzowinka bardzo sucha, taka, że aż tutaj nie wiem, czy to widać, takie wiórki są tej wieprzowiny raczej. No ale dobra, ta też była dobra. Parówka była twarda, ale ciasto było bardzo fajne też. Chciałem powiedzieć o czymś. Tam leci One Piece, tak? E, a tutaj jest wód, wódka z Fantą zieloną, która smakuje jak pasta do zębów. Ten drink to jest najgorszy drink, jaki piłem kurwa w życiu, poza wódką z wodą gazowaną chyba. Naprawdę, jest okropny. Ale tą fantę zieloną ktoś musi wypić. Tylko chciałem powiedzieć, mam nadzieję, że mnie tu nie widać. Tylko chciałem powiedzieć, że żeby tej fanty zielonej nie kupować, bo jest niedobra.
Czekaj, przewinę japońskie disco polo.
Internet na tyle szybki w, w hotelu, i o tym nie mówiłem, że można sobie spokojnie oglądać online. A jutro będzie i tak... Yy, jutro będzie targ na torach, czyli ten słynny pociąg, który przejeżdża przez targ, targowisko i zwijają ten targ.
Ciu, ciu, matko jewco.
I targ na wodzie też.
Jeszcze raz.
Targ na wodzie też jutro, nie?
Tak, i ten kolejowy.
No to...
Nie mówiłeś.
Dzisiaj jest niedziela. Ciekawi mnie, czy będzie to odczuwalne mocno w tym mieście.
Znacznie mniejszy ruch prawdopodobnie.
No, więc tak jak było mówione, najpierw na tą... Kurwa, nie pamiętam, jak ona się nazywa. Najpierw na targowisko, co leży na torach i tam przejeżdża pociąg co jakiś czas, a potem na targowisko, co leży na wodzie. I ludzie handlują na takich podłużnych łódkach. Dzisiaj takie pomieszane smaki. Pan mi dał bekon prosto z patelni, bo tam bekon szybko schodzi, z tego co widziałem. Jajko, grillowane pomidory, makaron penne włoski z chili i jakąś tutaj szynką. No i makaron tajski taki, chyba, chyba taki sam jak się używa do pad thaia. Nawet jest z tymi kiełkami fasoli mung. Dobra, cały zestaw zjedzony. Ale coś mi mówi, że jeszcze po coś pójdę, nie? Deser. Ktoś sobie wymyślił, że sobie postawi fontannę w rogu. No takie nie wiadomo po co. Pusto by to było bez niej w sumie. Prom, którym się przeprawia, przeprawić można przez tą rzeczkę, kosztuje cztery baty.
pięćdziesiąt groszy. Coś takiego.
No. Trochę się pogmatwało, bo żeśmy doszli do wniosku, że...
Tak to jest, jak nie planujesz.
Oj, cicho, patrz jaki Budda. W każdym razie dzisiaj nie zaliczymy pływającego marketu, ponieważ jednak chodzi o to, że chcielibyśmy się przejechać pociągiem. I generalnie tak się to wszystko pogmatwało, żebyśmy już na pływający market nie zdążyli, bo on jest tylko do siedemnastej. Ale nic straconego, bo jeszcze mamy tutaj parę dni. I teraz idziemy na, zaparkować na stacji, z której pociąg będzie jechał godzinę na właśnie ten targ.
Ciuf, ciuf.
I ten pociąg z tej stacji na targ kosztuje dziesięć batów, czyli jakieś złoty trzydzieści. Jakaś świątynia tu jest też. Nie jesteśmy w Bangkoku, jesteśmy w... Zaraz mi mój telefon cudowny powie, gdzie my jesteśmy. Samut Sakhon. Aha, czyli to jest w sumie stolica prowincji Samut Sakhon. Czyli jakaś niewielka prowincja.
No tak, bo y, prowincje się nazywają od nazwy największych miast, od ich stolic jakby.
Powiem szczerze, nie mogę zapomnieć tego jaszczura, którego żeśmy widzieli w drodze z od słoników. Cały czas mam wrażenie, że w tych właśnie miastach mniejszych niż Bangkok to zaraz z takich krzoków może taki jaszczur wyskoczyć. Bo to w sumie było tak naprawdę w mieście, nie? Jaki syf! No pod stacją samą jest parking podobno, pod świątynią jakąś coś.
Yy, bez kasków tu jeżdżą. Mam wrażenie, że na prowincji mają bardziej wyjebane na to.
No widzisz, tam ta pani też była bez kasku. Boże, popatrz jak to wygląda, jakieś worki. Naprawdę masakra, już poza Bangkokiem to jest... Podejrzewam, że można tutaj kupić taniutko różne rzeczy. Tam są jakieś ceny powystawiane, to nie jest turystyczne miejsce, absolutnie. No, coś takiego jeszcze chciałem odwiedzić tutaj, właśnie.
Nie mogę się doczytać cennik, gdzie wszystko po tajsku jest.
Cyferki powinny być normalne, wiesz?
No, chociaż na banknotach są cyferki tajskie też, nie?
A no tak.
Proszę pani kask. Pani krzywdę zrobi.
Tylko wiesz co, jak gdzieś, jak gdzieś lecisz z tego skutera, to jest tylko chwila, jak się jak sobie głowa rozwalisz, nie? Z innej strony nie widzieliśmy to ani jednego wypadku jeszcze.
No nie widzieliśmy, ale są. Tak statystyka mówi przynajmniej.
Drugie miejsce na świecie pod względem śmiertelności na drogach Tajlandia ma, z czego chyba y, dwie trzecie to są skutery właśnie, wypadki na skuterach śmiertelne.
Ponad dwie trzecie nawet, to było osiemdziesiąt procent było. Jak tu ciasno! A są, popatrz, są dwa pasy poprowadzone.
Optymistycznie.
Tak.
Jestem większy, więc mam pierwsze miejsce przed skuterami, niezależnie z której strony jadą, tak to działa też. Dźwięki, nie wiem, z chińskiego budzika chyba wyjęte, jak się kluczyka nie wyjmie ze stacyjki.
Tam ci uważaj na jaszczury.
Spoko.
Okej.